Czołem, druhny, druhowie. Dzisiaj korzystamy jeszcze z okoliczności przyrody, że mamy piękną słoneczną pogodę. Są to zawody drużyn OSP i KDP, czyli seniorskich i kobiecych drużyn pożarniczych. Mamy 8 drużyn męskich OSP i 3 drużyny kobiece. Są to reprezentacje wszystkich czterech gmin naszego powiatu plus obrońca tytułu.
Na czym polegają te konkurencje?
Zaczynamy od sztafety, tak jak widzimy w tej chwili idzie sztafeta już męska, po czym przejdziemy do konkurencji bojowej, do rozwinięcia na mokro.
Okej, czy to są trudne konkurencje dla strażaków? Dla strażaków wszystko powinno być łatwe, wiemy. <laughs>
Znaczy nie, no to jest nasz, że tak powiem, chleb powszedni, praca na sprzęcie takim podstawowym. No wiadomo, pożarnictwo się zmieniło na przestrzeni lat i to już nie jest tylko rozwijanie węży, gaszenie wodą, to już jest naprawdę wysoko specjalizowane kierunki ratownictwa, czy medycznego, czy technicznego, ale to jest też taki sprawdzian wyszkolenia, sprawdzian umiejętności, ukłon w stronę też tradycji i forma rywalizacji sportowej, także też w duchu rywalizacji sportowej mam nadzieję, że dzisiejsze zawody też do końca w takiej zdrowej, sportowej atmosferze przebiegną.
A pół żartem, pół serio można powiedzieć, że dziewczyny mają łatwiej, bo tylko trzy drużyny, więc właściwie tylko między sobą rozstrzygną, kto wygra, kto zajmie drugie miejsce, a kto trzecie.
Tylko trzy albo aż trzy, no bo do niedawna to było rzadkość.
Aż trzy.
W tej chwili tych drużyn kobiecych przybywa, jak i kobiet w straży. No, takie czasy, zresztą sięgając też troszkę do czasów przedwojennych, przy OSP działały tak zwane samarytanki, które zajmowały się właśnie pierwszą pomocą i tak dalej, i tak dalej. No, czasy mamy dziwne, niespokojne i myślę, że tutaj kobiety są tą wartością dodaną do naszych mundurów, do naszej działalności i spokojnie też, już nie mówię o tym, że również na równi stają z mężczyznami przy działaniach, ale na tej niwie ratowniczej też czasami mają dużo większe predyspozycje niż mężczyźni, także tutaj to się zmienia. Tych kobiecych drużyn przybywa i myślę, że za rok może nie będzie 3, a 5 albo jeszcze więcej, także zobaczymy, co czas przyniesie, ale taki jest trend, taki jest duch czasów, że faktycznie kobiet w służbach i to nie tylko naszych strażackich OSP przybywa.